Dzisiejszy dzień jest świętem skautów i harcerzy, skautów całego świata i harcerzy polskich. Jest to dzień urodzin założyciela skautingu światowego Roberta Baden-Powella. Świętujemy nie tylko urodziny założyciela skautingu, ale mamy co świętować we Włocławku, wśród włocławskich harcerzy. Otóż świętujemy dzisiaj nasze sukcesy ostatnich kilku lat. To, że jest nas coraz więcej, to, że mamy coraz większą kadrę instruktorską, to, że w końcu nasza oferta może być skierowana do większej ilości nie tylko dzieci i młodzieży Włocławka, ale też, tak jak widać na tej sali, tutaj w Bazie Przygody, do seniorów włocławskich. Realizując chociażby fundusze norweskie, jednym z zadań realizacji tego projektu jest właśnie współpraca młodzieży, dzieci z seniorami włocławskimi. Także wydaje mi się, że jest co świętować.
Tak, bardzo ważnym dniem, najważniejszym dniem dla harcerzy jest właśnie Dzień Myśli Braterskiej. Jest to szczególny dzień, bo wtedy łączymy się taką myślą braterską przy wspólnym ogniu w każdej części świata, chociaż na chwilę, żeby właśnie być razem. Braterstwo jest bardzo ważne dla nas. W tej chwili Komenda Chorągwi, nowo wybrana całkiem niedawno, bo w październiku, <laughs> Komenda Chorągwi jeździ po wszystkich swoich hufcach z braterską myślą. Przekazujemy list z podziękowaniem za pracę drużynowym, czyli tym najważniejszym instruktorom tej chorągwi, tym, którzy pracują z naszymi dziećmi i dbają o ich wychowanie. A to braterstwo bardzo ważna rzecz w życiu każdego człowieka, nie tylko harcerza. I myślę, że zawsze warto być dobrym, mieć tą braterską myśl, po prostu dobrze myśleć.
Myślę, że one są, jeżeli chodzi o tego typu integracyjne spotkania, one są potrzebne, ponieważ harcerzem, jak to wszyscy doskonale wiedzą, jest się przez całe życie. W związku z tym myślę, że dzisiejsze spotkanie jest doskonałą okazją dla wymiany doświadczeń, dla po prostu spotkania się szczególnie osób, które już aktywnie w hufcu ze względu na wiek, ze względu na inne obowiązki nie działają. Niemniej jednak jest to możliwe w dalszym ciągu wspomaganie młodych swoim doświadczeniem, czy powiedzmy uczestniczenie właśnie w różnych przedsięwzięciach dorywczo, można powiedzieć, w cudzysłowie, i wspomaganie hufca włocławskiego, który no, jest prężnie działającą jednostką organizacyjną Związku Harcerstwa Polskiego i Komendy Chorągwi Kujawsko-Pomorskiej.
Bycie harcerzem to przede wszystkim rozwój, przede wszystkim poszerzenie horyzontów, przeżycie wspaniałej przygody, którą pamięta się do końca życia tak naprawdę. Zresztą jest takie powiedzenie, że harcerzem jest się do końca życia. I ma to sens, widać po starszych druhach, że mają jeszcze tą ikrę w sobie.